Co teraz, Malwinka, robisz? <gasps> Truskaweczki.
Pracusia, gospodyńcia maleńka. Pomocniczkę babcina. Daj babci, daj. Taką truskaweczkę daj. Babcia zje. Mhm. Nie ma.
<laughs> Pa, tak.
Nie ma.
Lemon, oni też czekają na wasze głosy w plebiscycie Przebój Lata na w w w kropka r m f kropka f m.
No, ale no pewnie, że fajna robota.
Ale pachną, no.
Mhm.
R M F F M, muzyka najlepsza pod słońcem dwa tysiące trzynaście. Dwie płyty, a na nich same gwiazdy, bo jest tam jeszcze między innymi Pink, jest też Macklemore,
Dziękuję, dziękuję.
Hmm?
czyli piosenka, która bardzo szybko pnie się w górę poplisty.
Malwinka, co tam masz?
I wielu, wielu innych.
Truskaweczkę. Mamunia truskaweczkę.
Ale masz, widzę, wodę na policzku i mokre włoski.
No pewnie. Bo to mokra robota. Mhm.
Tak, ale popatrz, ile tego tam masz. Dużo. Oj, spadło.
Spadło? Wrócimy, umyjemy. Mhm.
Pięknie. Oj, nie tam cię trzeba.
Troszeczkę wrócimy, wypłukamy. Pomalutku, pomalutku. A ja to mogę za kuferek trzymać.
Ojej, ile tego poszło.